Co mnie niezbyt cieszy.
Zostań tam, gdzie jest.
Uuu, nie ma ich. Niedobrze. Co tu mamy? Tu jest... Jednak się pojawili, jest Kolmon.
Kupujesz coś?
Jasne. Musimy kupić jeden fistech. Jest potrzebny. Dobra, to jest wszystko. I jeszcze jedna rzecz.
Kupujesz coś?
Nie.
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Daj mi spokój, nie chcę z tobą gadać.
Ale...
Odwal się!
Mm. Dziwne. No to gadamy z baraniną.
Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
No, nie za dużo żeśmy się dowiedzieli. Dobra. Mm. Nie ma nikogo ciekawego, więc wynosimy się stąd. Saving. Please wait five years. Hmm? Miecz? Ciekawe czemu. Oj, mam pieska. Mówię wam, obrońcy praw zwierząt by mieli tutaj bardzo dużo do powiedzenia w tej grze. Przykro mi, pieseczku.
Śmierdzi tu. Pięści mnie świerzbią. Ta.
Tych to możemy sobie załatwić, jak jest noc. Ale mi się na razie nie chce. No bo...
Śmierdzi tu.
E, dobra tam. Trochę rozrywki.
Nic nie zawiniłem. To nie ja.
Wszyscy tak mówią.
Przyszła kryska na matyska! Już jesteś trupem!
I plus sto sześćdziesiąt pięć doświadczenia.
Społeczeństwo uczyniło mnie tym, kim jestem.
Uch, brak mi już sił.
Niech sobie maczugę.
Nuda.
Oj, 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 oj.
Ech, życie.
Ty sukin...
Coś mówiłeś?
To nasza dzielnica, już cię tu nie ma. Won!
Jesteś pewien?
Odrąbię ci łeb!
Co, chcesz się bić, panowie? To zapraszam. Jeden. I drugi. Tych albo zabić, albo przekupić. No dostaliśmy klucz tutaj do tych drzwi. O, nawet dwa. Raz mam to samo. Zobaczmy, co mamy. Już do domu baraniny. A, jeden, drugi mi nie jest potrzebny. To są jakieś drzwi, zobaczmy. Jakiś dom. Oprych, kreden, szafa. Okradniemy sobie oprychów. Co tam nic nam nie zrobią.
Wynoszę się stąd.
No, no to dalej, chodź. Beczułka. Zobaczmy, co jest na górze.
Pochędożyłbym.
Oprychy, kuferki, gruszki, piwo. To nam się przyda. Regał zniszczony. O, jakaś książka. Warto przeszukiwać takie miejsca.
O, w mordę jeża.
Właśnie ze względu na książki, które możemy zdobyć. I co mamy? Historia świata. Monumentalne, choć nieco ogólnikowe dzieło, które opisuje historię świata od czasów najdawniejszych do współczesnych.
Czyli historia Temerii. Ten katar mnie wykończy. No idź. No i to wszystko, co tutaj mamy.
Jaja mnie swędzą.
No i wychodzimy. A wyszliśmy tam, a jesteśmy tu. Idziemy tutaj, bo tutaj jest pewien duch, który nam wcześniej uciekł.
Ech wy...
No co, co my? Nawet gul jest. I pies. Najpierw gula. I ducha. Prostym, szybkim. Powaliliśmy ducha, ciekawe. O! Z zakonu go dobił. No, trudno. Jak można w ogóle powalić ducha, co? O, kolejny pies. I filmik.
Cmentarz miejski. Masa roboty dla Wiedźmina.
Jakieś karaluchy łażą czy coś. Ile? Jeszcze dwa pieski, no niestety, mówię. Tu obrońcy praw zwierząt mieli naprawdę dużo do gadania. Jakiś knechta zakonu.
Wieczny ogniu wypełnij me serce.
A, sam się wypełni. Nie powiem czym, nie? Jakichś biedaków mamy.
Czuję, że umrę.
No nie, bój się babciu. Co tam było? Beczułka i winko oraz orynki. Kto kurczę normalny wkłada kurczę kasę do beczek?
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
I leżą, ratowaliśmy krasnoluda i bijemy pieska.
Ja nie wiem, jak C D Projekt mogli zrobić, kurczę, takiego questa, naprawdę. Zostało jeszcze jedno. No gdzie jesteś tu? Masz. Jeszcze stoisz? To teraz jesteś ogłuszony. Chwila. I leżysz. Słodkich snów. Oczywiście zbieram brosze. No nawet fistek jeden. Brosze fistek, dobra. Teraz idziemy do kowala. Ko, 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 kowala. Tu mam jakąś szafkę. Idziemy na górę. Mam kowala. Kufer jego. A zostawimy chociaż, mu chociaż coś. Jakiś kosz. To weźmiemy i gadamy z kowalem.
Noc jest. Przyjdź do mnie rano.
E, dupa. Tam jeszcze był kredens. No trudno. Innego dnia. Dom Vivaldiego. Oraz drzwi do domu Kalksteina, sobie go odwiedzimy. Puk, puk. Nie mam miejsca już. No, na forsce zawsze jest miejsce. Sztylet. Truskawka. Tu mam jakieś nieznane rośliny i mam kosz. I mam Kalksteina, który leży dziwnej. Ach, ten Kalkstein. No jakby ktoś, ktoś go zgwałcił.
Nareszcie jakiś śmiałek odpowiedział na moje ogłoszenie i to sam Wiedźmin Geralt.
Znowu się spotykamy.
Znów potrzebuję twojej pomocy.
W czym?
Sprawa jest poważna. Natrafiłem na odkrycie, które może się okazać kamieniem milowym w rozwoju alchemii. Na dodatek związane z twoją profesją.
Chętnie posłucham.
Hmm... Hmm... Przepraszam, zamyśliłem się.
Raczej chyba srał. No bo hmm, hmm, chyba kurczę robi kupę. No, najpierw z nim handlujemy. Trzeba się pozbyć paru rzeczy. To na przykład saletry. Nie jest potrzebna. I łoju. Ten stąd ma fajne książki. Minerałów.
Zawartych w podstawowych minerałach, które można znaleźć w sklepach alchemicznych. Hmm. Z alchemii znamy. Oni to, to znamy. Upiory czterysta orenów, trochę sporo. Księga puszczyka. Ale pewnie weźmiemy alkohol. Za to on też każdy sobie płaci, kurde, jak za zboże. Dobra. Na razie styknie. Tu jest zniszczony regał. Mm, dobra, to później. Jak ubijemy niestety ostatniego pieska, wrócimy do Kalksteina, żeby się przespać. Trzeba sprzedać sporo gratów. Gdzie to jest ten pies? Tu jest. Chodź do taty. Wykonaliśmy zadanie i dostaliśmy pięćset punktów doświadczenia. Dobra, idziemy do Kalksteina spać.